Siema, dzień dwadzieścia dziewięć. Jedziemy na służbę. Pogoda nie rozkręca się, aczkolwiek jest lepiej niż wczoraj. Nie wiem, chyba raczej nie pojedziemy na te szkolenia z ratownictwa wodnego. I a propos, jak już jesteśmy przy szkoleniach, to na przykład wygląda to u nas w ten sposób, że każdy z nas jeździ na jakieś szkolenia. Ze względu na to, że jest dużo dziedzin, jeżeli chodzi o działania straży pożarnej, no to każdy przeszedł szkolenia, nie wiem, z ratownictwa technicznego, z ratownictwa wodnego, z ratownictwa lodowego, z ratownictwa wysokościowego, no z grupy poszukiwawczo-ratownicze i tak dalej, i tak dalej. I teraz każdy z nas musi sobie później po takim szkoleniu odnaleźć w sobie duszę nauczyciela i po prostu daną wiedzę musi przekazać później w komendzie na zmianie, na przykład dla wszystkich pozostałych chłopaków, którzy na takim szkoleniu nie byli. Ja na ostatnim szkoleniu, na jakim byłem, to byłem na ricie, czyli na rotach asekuracyjnych, gdzie razem z takim koleżką Kacprem uczyliśmy się i mieliśmy zostać takimi liderami zmianowymi i później po prostu przekazywać. I tak samo jest właśnie na przykład z Kamilem, który był na ratownictwie wodnym, czyli takim powiedzmy, że najświeższym, bo te szkolenia są albo co w jakimś tam interwale co dwa lata, co trzy lata odnawiane, coś tam się pojawia nowego, niekiedy nawet jest co rok. Ech, także dowódcy tak samo jeżdżą na przykład na ratownictwo chemiczne, żeby się po prostu doszkolić, doedukować. No i później musimy sobie to wszystko ładnie omówić. Także zobaczymy, co dzisiaj nam przyniesie służba. Widzimy się w komendzie. Cysterka jeszcze stoi, a już mieliśmy od tego weekendu nie jeździć. Ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, co to będzie.
Zmiana służby standardowa, od razu po śniadaniu wzięliśmy się za przygotowanie obiadu. Dzisiaj to samo praktycznie co ostatnio ja robiłem, tylko że w wersji ze schabowym, ale też w gęsiarkach i pojechaliśmy po prostu na basen.
dwadzieścia długości, także trochę sprintów, dwie rundki sauny. Wypociliśmy to, co było, czy tam na lasach i luz.
Od razu po przyjeździe wzięliśmy się za to, żeby dokończyć obiad i przygotować go już tak na gotowo, ponieważ mieliśmy się wziąć za ratownictwo właśnie wodne i na początek każde takie szkolenie zaczynamy od wersji teoretycznej, czyli po prostu spotykamy się w jednym pokoju, czy to na świetlicy, gdzie mamy na przykład projektor multimedialny, czy to na właśnie u szefa zmiany, gdzie część teoretyczną omawiamy sobie na przykład przez to, że korzystamy z materiałów przygotowanych przez K G, gdzie mamy albo materiały multimedialne, albo jakąś formę prezentacji i wszyscy później jakby omawiamy sobie zamysł taktyczny, teoretycznie wszystko tak, żebyśmy w momencie, kiedy pojedziemy już na te szkolenie, na te ćwiczenia, już na przykład na zbiornik wodny, to mieli jakby cały zamysł przygotowany w głowie. Następnie trzeba wszystko przygotować, przejrzeć, ponieważ sprzęt był używany na przykład przez chłopaków z innej zmiany, no ale żeby nie doprowadzić do sytuacji, że jedziemy, a na przykład czegoś może się okazać, że później brakuje, albo coś jest wybrakowane, To musimy sobie to wszystko sprawdzić, przygotować, pozapinać przyczepkę, ponieważ to też są rzeczy, które nie są na sztywno spięte na garażu wyjazdowym, tylko są rzeczy, które pochowane są właśnie w garażach, które są na placu wewnętrznym komendy. Także po tym, jak sprawimy cały sprzęt, żebyśmy się mogli udać na taki zbiornik wodny, który jest nieopodal komendy, i jedziemy i tak naprawdę przyjmujemy to, że zabieramy się za ćwiczenia, gdzie każdy albo dzielimy to na jakieś tam roty, gdzie część chłopaków wchodzi i pokazuje, a druga część chłopaków po prostu się przypatruje i później po prostu robimy albo zmianę. Staramy się na każdych ćwiczeniach zrobić kilka założeń, tak jak było to w tej części teoretycznej, gdzie z materiałów przejrzeliśmy to, omówiliśmy. To tutaj każde podejście próbujemy wykonać po kilka razy, tak żeby wyłapać na przykład najtrudniejsze elementy, które się mogą pojawić w trakcie, albo sobie na przykład w trakcie też coś dodatkowo omówić, co może mieć później przełożenie na to, jak fizycznie później już w warunkach, gdzie nie będą to ćwiczenia, możemy być przygotowani na coś, co się po prostu może wykrzaczyć, czy ze względu na obsługę danego sprzętu, pomimo tego, że tutaj akurat może wyglądać to, że to jest proste, ale samo wypracowanie sobie na przykład właśnie takiego ruchu, jakby wejścia na przykład na sanie i wciągnięcia takiego poszkodowanego, no będzie wymagało troszeczkę takiej technicznego też podejścia, żeby się nie szarpać, żeby tego nie robić po prostu siłowo. Tutaj tak na przykład przeleciał ten poszkodowany. Tutaj już trochę lepsze podejście. Wiadomo, im więcej tego będziemy ćwiczyć, tym lepiej to później będzie wychodzić w życiu realnym. I później najlepsze podejście, które właśnie robił na przykład Kamil, gdzie on jest właśnie po tym szkoleniu. Widać, że to pomimo tego, że wciągał kloca sto pięć kilo czy tam sto osiem, jeszcze w tym ubranku ta woda dodatkowo ważyła, to wyglądało, że zrobił to naprawdę najlżej. Także my musimy sobie to wypracować, żeby te ruchy były też no, w miarę możliwości ekonomiczne, żeby w trakcie takich działań na przykład na wodzie no nie tracić też sporo sił, ponieważ wiadomo, dochodzi do tego wszystkiego jakiś tam stres, jakaś tam opóźniona na przykład reakcja, gorsze oddychanie, możemy w trakcie się gdzieś zanurzyć na przykład pod wodę i w momencie, kiedy te ruchy są niewypracowane, nie przebiegają tak, jakbyśmy chcieli, no to męczymy się kilka razy więcej niż można by to zrobić właśnie w taki sposób, gdzie jest to przećwiczone. Takie skrypty też często są przygotowywane we współpracy z innymi służbami, które po prostu na przykład na wodzie pracują więcej, czyli ratownicy wodni, i one, oni nam po prostu przekazują też wiedzę, e, którą oni używają i jest sprawdzona i u nich działa.
Po zakończeniu takich ćwiczeń zawsze musimy sprawdzić na przykład sprzęt. Tutaj też dostaliśmy właśnie polecenie ze względu na to, że na przykład karabinki są często wykorzystywane i do wysokościówki, i na przykład właśnie do ratownictwa wodnego, to też później ten sprzęt gdzieś może mieć inną lokalizację niż faktycznie jest przyjęta na przykład według jakiejś rozpiski, którą mamy na samochodach. Także tutaj mniej więcej do około godziny siedemnastej trzydzieści do prawie osiemnastej żeśmy się zajmowali właśnie sprawdzaniem tego sprzętu i porządkowaniem go w ten sposób, żeby wszystko według rozpiski leżało później na swoim miejscu, tak by inna zmiana nie miała problemu go znaleźć.
Chwila po osiemnastej, robię trening, także miałem robić nowy plan, ale na tym jest w porządku, czuję się dobrze, czuję, że mam jakby możliwości wyboru ćwiczeń zarówno w głównych zadaniach, jak i w tych zadaniach, które robię na czas. I obwody również jestem w stanie sobie za każdym razem, na przykład z tygodnia na tydzień, zrobić jakąś delikatną, małą rotację. Też nie będę tego planu zmieniał, zostaję, wycisnę z tego przez ten ostatni czas tyle, ile będę w stanie. Także dzisiaj lecimy z tematem.
Element kondycyjny to piętnaście rund pracy, gdzie tak jak poprzednio wybrałem sobie wersję swingu, tylko tutaj nie rwaniowo jednorącz, tylko wersję amerykańskiego swingu, gdzie te dziesięciosekundówki sobie leciałem po sześć sztuk, a później w trakcie tych trzydziestu sekund robiłem jakieś jedno ćwiczenie mobilizacyjne, które przygotowywało inne grupy mięśniowe. Główne zadanie tutaj w tym tygodniu wybrałem sobie przysiad wykroczny z hantlami trzymanymi w pozycji raka na klatce piersiowej. Tutaj szła drabina cztery trzy dwa na nogę. Pomiędzy tymi szczeblami odpoczywałem dziesięć sekund, pomiędzy ostatnią piętnaście, bo tutaj na tych dwóch hantlach dwa razy trzydzieści pięć kilo już trochę przytkało mnie oddechowo, ale siadło, może, może byłbym w stanie coś tam więcej rzucić i to było połączone z drabiną jeden, dwa, trzy na podciąganiu chwycie neutralnym. Ze względu na to, że dużo noszę miśkę, także te bicepsy są trochę zajechane, tutaj dlatego szukam tego chwytu neutralnego lub na przykład kółek gimnastycznych, żeby też no, bardzo mocno tym bicepsem się gdzieś tam nie za, za, zaciągać na wyższą pracę. Także tutaj ta trójeczka już też taka szarpana, trochę walką o życie została zrobiona, pewnie też ze względu na to, że chłopaki byli na siłce, pewnie jak byłbym sam, to byłoby ciężko tą trójkę dobić w ten sposób, żeby to nie wyglądało tak jak jakaś dusząca się ryba, która chce wyjrzeć nad lustro wody, no ale się jakoś tam udało. trzydzieści pięć kilo na sześć. No i zadanie na czas to było właśnie G H D, ponieważ tutaj w pracy mam możliwość, więc talerze pod klatkę piersiową i lecieliśmy siedemdziesiąt sztuk na czas. Podzielone to było na mikroserię typu dwadzieścia bez ciężaru, dwadzieścia z piątką, później piętnaście, piętnaście z dziesiątką. Końcówka pracy to trzy serie obwodu, gdzie zaczynamy od ciężkich wioseł. Robiłem dwanaście, dziesięć i osiem. osiem kończyłem na hantlu trzydzieści pół kilo, trzydzieści pięć kilogramów, czyli takim jak pracowałem na podciąganiu. Łokieć pracował szeroko, tak żeby pobudzać cały czas tylną część ramienia.
i nie skupiać się tylko i wyłącznie na środku pleców. Później uginanie z wyciskaniem, ostatnią serię na dziesięć strzałów kończyliśmy hantlami siedemnaście i pół kilo, także też lekki progres względem zeszłego tygodnia i końcówka, jak widać z kumplami, to były już po prostu kółka w trzech kierunkach, gdzie też dodałem trzy sztuki. Dzień minął szkoleniowo, treningowo na godzinę dwudziestą trzecią, kiedy kończę montować ten wideo. Nie mieliśmy wyjazdów, zobaczymy, co przyniesie noc.